Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Nagrywam filmik, ponieważ mam mnóstwo telefonów w sprawie problemów z wychowem młodych. Chodzi o to, że hodowcy mają... Dzisiaj już miałem 4 telefony, jest niedziela. Przy niedzieli 4 telefony, jak hodowcy dzwonili, że gryt, mineralia, które podają, gołębie im się rzucają, że każdą ilość by zjadły. Niesamowicie gołębie jedzą gryt, więc powiem, jak ja to robię. Tu mam karmę rozpłodówkę, karmę rozpłodową i do karmy rozpłodowej ja niczym jej nie zwilżam, tylko pobieram. Tu mam gryt namieszany, gryt w ten sposób, że mineralia, gryty, do tego mam dołożone bebiko, mleko w proszku, żeby było mniej soli, to też ma witaminy, więc jest rozcieńczony ten gryt, te mineralia mlekiem w proszku, żeby były dodatkowo, to też ma witaminy, inne fajne rzeczy, więc wydaje mi się, że fajnie na gołębie działa. Nabieram taki porcyjkę i po prostu mieszam z karmą. Mieszam to z karmą. O, to nie jest niczym zwilżone i podaję gołębiom, żeby po prostu też nie przedawkować tych mineraliów, bo niestety to jest wielki problem. Później młódki polewają, a tak to podaję. To karmniki są dosłownie wylizane z tych okruszków, ze wszystkiego. No i tutaj to rozpłodówka dostaje. Praktycznie zostawiły z 2 ziarka kukurydzy, a reszta, o, i idą jeść. W ten sposób to jest podawane. To jest samiczka pitbullka, samiec ją goni <clears throat> na jajka. To jest samiczka ludoklasenska. O, i one sobie zjedzą. No a młódeczki, o, takie nakarmione. Takie są młódeczki.
Tu młodzik lata w wolierze na rozpłodzie. Młode są, o, wychodzą, są tej wielkości. Także pierwsze młode z rozpłodu są, tam się jeszcze schowały. Teraz pierwsze młode z rozpłodu są, o, muszę je przełożyć do gołębnika. Tak wyglądają. Kilka sztuk. A ja będę obrączkował młode, które są po lotnikach. No i gołębie lotowe już powoli dostają karmę rozpłodową. Rozpłodówkę, pewną porcję, bo młode tutaj też masowo się klują. Także widzę, że ładnie wszystko, znaczy wszystko to przesada, to nie jest tak, że wszystko klują się. W większości tak jak ma być, po dwa, w jednych po jednym. Są też pary, które zrobiły jajecznicę i nie mają młodych. O, tu siedzi, nie ma tam nic, bo sobie jajecznicę zrobiła. Tu też para się goni, albo się nie wykluły, bo nie sprawdziłem, że są czyste, albo w każdym razie parują się. Parują się. No ale zobaczymy. Chyba czyste miały to. Ała! Ale bije. Miały się kluć i zeszły. Papką teraz są karmione. A będzie wszystko obrączkowane. Tu są, tak jak mówię, 2 dni młodsze, a na drugim gołębniku są do obrączkowania. Ja chciałem puścić gołębie, ale mówię, odpuszczę sobie jeszcze. I dobrze. Miałem myśli popuszczać te gołębie na oblot. Przez weekend nie puszczałem, bo akurat z córką, no, byliśmy tam na małym wyjeździe weekendowym. Mówię, to odpuszczę sobie puszczanie. Przynajmniej też może jastrząb nie przyleci, nic zmieni rewir, pójdzie do kolegów, którzy puszczają, jak moje będą zamknięte. No bo u mnie, jak słychać, Sowa pracuje, a niech się gamoń wyniesie, także tutaj, tak powiem, próbuję go odstraszyć. Może podziała, gołębie są zamknięte. No i dzisiaj myślałem puścić, ale jakoś tak nie miałem ochoty. Oj kurde, przyszła burza, gradobicie. Dobrze nie puściłem tych gołębi na oblot. Bo było pięknie i nagle się zrobiło ciemno, także muszę poobserwować pogodę. Wiadomo, na najbliższe dni będzie trzeba puszczać, ale dzisiaj jakoś nie mam ochoty tych gołębi tych puszczać. No a tutaj sówka, puchacz pracuje, ale burza się zrobiła z gradobiciem. W niedzielę też tu przeszły takie huragany, że aż połamało trampolinę, wyrwało i po prostu porzucało nią. Także weekend był udany. A i powoli nabieram energii, żeby się za te gołębie, cały czas się nimi zajmuję, ale tak 2-3 dni takiego hamulca. No i przyszedł czas obrączkowania młodzików. Tutaj dla kolegi. Takie są już gamonie. Piękne. I obrączkuję młode. O, kolejne. Nakrapiany. A ten jest chyba biały. To jeden młody zaobrączkowany do kolegi, a drugi dla mnie, bo będzie chyba szpaczek. No i niestety wiadomość z ostatniej chwili. Ukazał się komunikat na Poczcie Polskiej, na głównej ich stronie, że od 2 kwietnia, komunikat jest z dzisiaj, 26 marca 2024 roku. Od 2 kwietnia bieżącego roku Poczta Polska zawiesza przyjmowanie przesyłek zawierających żywe ptaki i ptactwa domowego. <clears throat> Więc niestety, kurczę, nie da się wysłać młódków, które zacząłem obrączkować. Także zacząłem do kolegów, więc tutaj prośba, żeby koledzy się odezwali, którzy będą w stanie po gołębie niestety przyjechać osobiście, bo wysyłki nie będą realne, więc jak mam komuś obrączkować gołąbki, to muszę wiedzieć, że on sobie przyjedzie je odebrać, bo nie będzie możliwości wysyłki niestety. To samo z osobami, które zamówiły młode, Bo jakby w tym momencie interesują mnie tylko ci hodowcy, którzy będą w stanie po prostu po te gołębie przyjechać, więc się po prostu nakomplikowało niesamowicie. Czarne chmury, zobaczymy, jak to w ogóle z lotami, ptasia grypa, na forach jeszcze nic gołębiarskich nie było, ale właśnie tutaj informacja z Poczty Polskiej, więc prosiłbym o to, żeby się hodowcy zdeklarowali.
No więc trochę szkoda, że tak powiem, trampoliny od dziewczyn, ale z drugiej strony powiem wam, że są większe nieszczęścia, więc nie ma się co o tym za bardzo przejmować, bo znajoma trochę z pracy mojej <clears throat> niestety zerwało jej w czasie tej burzy dach. Jak się dowiedziałem właśnie, będąc dzisiaj w pracy, to te szkody u innych były dużo większe i tak się stało, że przeszło to na zasadzie jakiejś trąby powietrznej i niedaleko mnie kobiecie, która pracowała ze mną wcześniej, teraz akurat nie, ale wcześniej, no i ogólnie w pracy ludzie ją znają mojej, to zerwało dach, więc też będą organizowali jakąś zbiórkę dla niej pomocową, bo wiadomo, to jest nieszczęście stracić dach w domu własnym. Także gorsze rzeczy się zdarzają niż ta moja nieszczęsna trampolina.
Problemem wysyłek też będziemy musieli sobie poradzić, więc zapraszam hodowców do kontaktu. Tym osobom, co wysłały obrączki, żeby ich gołębie, moje gołębie na ich obrączkach poszły na WG, to też proszę tutaj o kontakt, bo wiadomo, nie będzie w stanie wysyłek. No i nie chce mi się jechać do Kosakowa czy gdzieś tam na różne te WG, żeby te gołębie, także też niech się zdeklarują, co ja mam robić, bo jestem w fazie obrączkowania. Wstrzymam się teraz 2 dni z obrączkowaniem i po prostu o pilną wiadomość hodowców proszę, jak postępować, bo nie spodziewam się, że szybko ten zakaz zostanie zniesiony, więc nie będę miał zamiaru też rozwozić tych gołębi po całej Polsce i po wszystkich WG, czy nawet zagranicznych, więc tutaj chodzi o to, żeby hodowcy sobie zorganizowali odbiór gołąbków. Ja mogę gołąbki wyhodować do lotów dla hodowców, dla kolegów, ale no w tym momencie pojawia się warunek odbioru tych gołębi, także wszyscy, którzy będą w stanie odebrać gołębie, niech się kontaktują. Kto nie będzie w stanie odebrać, a ma zamówione, niech też się odezwie.
Porozmawiamy, co zrobić z tym fantem. Po prostu proszę wszystkich o kontakt. Niech się właśnie hodowcy zadeklarują. Dobry lot, pozdrawiam.